Jeszcze mamy chwilkę, nie?
Jeszcze tak, jeszcze tak.
Dobrze. Dzień dobry.
Ale możemy się ustawić.
Ale tak się ustawić, że
No jeszcze 5 minut mamy.
Ale to wiesz, czasem w krągu, ja nie rozumiem.
Dobra, masz tyle. Jeszcze chwilkę, bo tam prosili.
Nie, jest Mazur.
Jak tam?
Agregat.
Piesek jest pana, tam sprzęt pilnuje.
A byliście w szkole dzisiaj? Tam takim robotem Koleżanka była
Dobrze, uwaga. Szanowni Państwo, witamy na dzisiejszej konferencji Białego Miasteczka i Komitetu Protestacyjno-Strajkowego Pracowników Ochrony Zdrowia. Przypominamy, że dzisiaj mamy 21 dzień istnienia miasteczka. Ponadto chcieliśmy trochę opowiedzieć o sytuacji, która dzieje się obecnie w ochronie zdrowia. W odpowiedzi na to, co dziś powiedział pan minister Niedzielski, że to są punktowe problemy w ochronie zdrowia i właściwie same lokalne problemy i tylko nasz komitet nie jest w stanie się z ministerstwem porozumieć. Ja nazywam się Gilbert Kolbe, jestem rzecznikiem prasowym Białego Miasteczka 2.0, jestem pielęgniarzem. Na początku chcielibyśmy przedstawić listę oddziałów, które w związku z brakiem personelu są już teraz zamknięte bądź planowane do zamknięcia. Uniwersytecki Szpital Dziecięcy w Krakowie, wypowiedzenia lekarzy. Instytut Psychiatrii i Neurologii w Warszawie, wielkie problemy z uwagi na brak personelu lekarskiego. Oddział Neurologii Szpitala w Toruniu zamknięty od dzisiaj bez oddziału udarowego. Zawieszone oddziały neurologiczne w Inowrocławiu, Włocławku i Grudziądzu. Zawieszony oddział pediatryczny szpitala w Zamościu. Zawieszony oddział wewnętrzny w Rybniku. Zawieszona chirurgia naczyniowa w Koszalinie. Zamknięty szpital onkologiczny w Częstochowie. Zamknięty oddział neurologiczny w Szpitalu Wojewódzkim w Rzeszowie. Sparaliżowany SOR w Zielonej Górze ze względu na brak obsady ratowników i pielęgniarek. Paraliż oddziału wewnętrznego, pediatrii oraz nefrologii w Płocku. Zawieszone oddziały chirurgii i ginekologii w Gryfinie. Zamknięta neurologia ze względu na brak obsady w Kozienicach. To tylko oddziały. Natomiast przechodźmy dalej do pogotowia ratunkowego, które dzisiaj rozpoczęło swój protest.
Braki obsady w karetkach w Błoniu, w Grodzisku Mazowieckim, w Starych Babicach, w Milanówku, w Ożarowie Mazowieckim, w Łomiankach, w Aleksandrowie Kujawskim, w Wyszogrodzie. Wszystkie zespoły z tamtych terenów nie mają obsady. Tamte tereny nie mają ratowników. W Poznaniu 65% zespołów ratownictwa medycznego jest bez obsady. W Płocku 80% zespołów jest bez obsady. We Włocławku 70%. W Inowrocławiu ponad 60% zespołów jest bez obsady. Chcielibyśmy zapytać pana ministra, dlaczego jest tak dobrze, skoro jest tak źle? Dlaczego pana zdaniem tutaj nadal jesteśmy? Dlaczego oddziały szpitalne, całe szpitale wypowiadają umowy, skoro pana zdaniem jest tak fantastycznie w naszej ochronie zdrowia? Dlaczego moja siostra, zapisując się wczoraj do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, otrzymała termin na za 2 tygodnie? My, medycy, nie mamy innych problemów niż nasi pacjenci. Przeżywamy je na co dzień. A pan, panie ministrze, uważa pan nadal, że to, że stworzy pan zawodówki dla lekarzy, będzie rozwiązaniem problemu? Pan pewnie tych problemów raczej nie dostrzeże, bo pan się leczy w szpitalach resortowych, gdzie nie dopuści pan takich lekarzy do leczenia. Nie będzie pan miał tych problemów, że ktoś wystawi zły lek. Pan będzie cały czas zadowolony razem ze swoimi kolegami z tego, jak wygląda ochrona zdrowia resortowa. Natomiast nasi pacjenci, Polki i Polacy, nasze rodziny nadal będą musiały cierpieć w tym systemie, który obecnie tak funkcjonuje. Z tego względu nie odejdziemy stąd. Zaostrzamy protest, tak jak wcześniej powiedzieliśmy. Pracownicy ochrony zdrowia już zaczęli wypowiadać umowy o pracę. Ponadto zachęcamy do tego, aby medycy i niemedycy przechodzili na jeden etat, mogli zadbać o swoje zdrowie i mogli spędzić czas ze swoimi rodzinami, bo dotychczas nie mieli tej okazji. Ponadto przypominam, że Białe Miasteczko działa już w swojej pierwotnej formie, a przez weekend będą prowadzone szczepienia na koronawirusa dla chętnych, którzy będą zakwalifikowani. Bardzo dziękuję.
A proszę powiedzieć, a ten dzisiaj miał być zespół roboczy, który analizował tabelki w Excelu. Czy tu macie jakieś informacje, czy tu już jakiś postęp, coś nowego na te wtorkowe rozmowy, jakiś krok ku porozumieniu?
Jak najbardziej przygotowujemy się do spotkania we wtorek. Jesteśmy na to spotkanie gotowi i te wszystkie wyliczenia, chociaż trudno to mówić o wyliczeniach, bo ministerstwo zaproponowało głównie zmiany w nazewnictwie poszczególnych tabel i rozmieszczenia zawodów w tych tabelach.
Więc trudno jest mówić o jakichkolwiek wyliczeniach. Z tego względu my jak najbardziej jesteśmy gotowi na wtorkowe rozmowy i liczymy, że tym razem, bo przypominam, że są to przedostatnie rozmowy, będzie możliwość zawarcia porozumienia. Natomiast jeśli pan minister dalej nie będzie gotowy, to w czwartek będą rozmowy ostatniej szansy.
No bo pytam wprost, czy już się doliczyliście, ile w każdym zawodzie będzie osób, których będą dotyczyły podwyżki? Czy to już z waszej strony jest policzone i ze strony ministerstwa?
Jak najbardziej my policzyliśmy zawody i zostały one przesłane do ministerstwa w odpowiedzi na to, że ministerstwo w merytorycznie zły sposób przeliczyło zawody.
To co stanie się po tych rozmowach ostatniej szansy, jeżeli przez cały ten najbliższy tydzień nie będzie porozumienia?
Jeśli porozumienia nie będzie, będziemy zaostrzać protest jeszcze bardziej.
To znaczy, co to znaczy właśnie to zaostrzenie protestu właśnie, jak to w praktyce będzie wyglądało?
Co to oznacza?
Nie chcemy w tym momencie zabrzmieć, jakbyśmy kogoś straszyli, tym bardziej, że tak jak od początku mówimy, kierujemy się dobrem pacjentów. Z tego względu na razie nie będę o tym mówił, natomiast możliwości są szerokie.
Ale to zaostrzenie protestu jest od już, czy od jeszcze czekacie do wtorku?
Obecne zaostrzenie protestu na tym poziomie, który już ogłosiliśmy wczoraj, już ma miejsce.
Czyli jest to zachęcanie tak do wypowiadania umów, do przejścia na przykład na R4 i tak dalej, tak?
Tak jest, jak najbardziej i w tym momencie nie mówimy jeszcze o sporach zbiorowych i strajkach.
Pan wymienił te wszystkie szpitale, oddziały, które są zawieszone albo nie działają. No tutaj chyba jednak Kraków jest jednym z tych przykładów, no gdzie aż 25 specjalistów wypowiedziało te umowy. No, czy państwo jakoś może kontrolujecie tę sytuację, czy wiecie, co w tym szpitalu się dzieje obecnie, no i jakie to może mieć następstwa w najbliższych dniach, tygodniach?
Kraków jest takim sztandarowym przykładem tego, co będzie się działo już niedługo w całej Polsce, bo medycy i niemedycy są zwyczajnie przepracowani. W związku z tym będą decydować się na to, żeby ograniczać swoje etaty, będą prawdopodobnie też przechodzić do jednej pracy i nie brać nadmiarowych dyżurów.
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Przepraszam.
Olejnik tutaj.